Dzień dobry. Może umknęła Wam informacja, moim zdaniem niezwykle ciekawa, że prokuratura postawiła zarzuty gwieździe Republiki Adrianowi Klarenbachowi. Adrian Klarenbach według prokuratury no, dostał dyplom M B A z Collegium Humanum, ale tak naprawdę to była fikcja, bo nigdy nie uczęszczał na zajęcia. Tę sprawę ujawnił wrocławski dziennikarz Marcin Tosz, później sam właśnie Adrian Klarenbach przyznał na antenie Republiki, że taka rzecz miała miejsce. Powiedział tak: byłem, stawiłem się, zarzuty usłyszałem, kawy nie dostałem, wyjaśnienia złożyłem, nie zemdlałem. Dziennikarz twierdzi, że w zasadzie nigdy tego dokumentu, tego M B A nie widział, więc w zasadzie nie wie, o co chodzi. Oczywiście, jeśli chodzi o media Tomasza Sakiewicza i inne, widziałam takie nagłówki, Niezależna napisała: Bodnarowcy ścigają naszego człowieka, będziemy go bronić. I Michał Rachoń też wystąpił, że znowu bodnarowcy na uczciwych ludzi się zasadzają. Problem tylko polega na tym, że pan prokurator Żak, który prowadzi śledztwo w sprawie Collegium Humanum, prowadzi je od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku bodajże. W każdym razie zaczęło się ono za czasów Prawa i Sprawiedliwości i w momencie, kiedy doszło do zmiany władzy, to znaczy zaczął rządzić rząd Donalda Tuska, to prokurator się nie zmienił. To jest ciągle ten sam prokurator, który zajmował się tą sprawą za czasów PiSu, więc akty strzeliste pod tytułem Bodnarowcy pisz-, biją naszych tak naprawdę nie mają no, nic wspólnego z rzeczywistością i są po prostu śmieszne. Dlaczego ten dyplom M B A w-, był taki ważny i Collegium Humanum oferowało właśnie takie projekty na pierwszy rzut oka niezwykle tanio? Ja już pomijam poziom tych studiów, no ale chodzi o to, że prokurator najprawdopodobniej już wkrótce postanowi wysłać akt oskarżenia do sądu i będzie dotyczył pewnie z kilkunastu osób w sprawie właśnie tych dyplomów. Otóż dyplom M B A był o tyle atrakcyjny, że pozwalał zasiadać w radach nadzorczych spółek Skarbu Państwa. Te oczekiwania właśnie wobec członków rad nadzorczych obniżono. Dzięki temu cała ekipa PiSu mogła się tam do tych spółek ewakuować. To głównie było otoczenie Jacka Sasina, byłego ministra aktywów państwowych.
Ale nie tylko, bo z takiej opcji skorzystał, tak twierdzi prokurator, prezydent Wrocławia Jacek Sutryk, to samorządowiec popierany w wyborach samorządowych przez Koalicję Obywatelską. I prokurator też postawił mu zarzuty i wedle prokuratury Sutryk właśnie pozyskał ten dyplom M B A w zasadzie nie uczestnicząc w żadnych, w żadnych zajęciach i to miało taki charakter właśnie przekazania kolegium, temu szefowi Collegium Humanum, właścicielowi pewnych korzyści. No, w zamian za to właśnie pojawiał się ten dyplom M B A i Jacek Sutryk zasiadał w rozmaitych radach nadzorczych spółek sąsiednich gmin czy samorządów. Najpierw prokuratura twierdziła, że tam zarobił dwieście tysięcy z kawałkiem, a teraz prokuratura twierdzi, że w zasadzie dzięki temu papierowi z Collegium Humanum Jacek Sutryk zarobił blisko pięćset tysięcy. Bez tego dokumentu nie miałby prawa w tych radach zasiadać. Także dzięki właśnie temu fikcyjnemu M B A można było naprawdę mocno się wzbogacić. Co tam jeszcze wynika z tej afery Collegium Humanum? Tam jest rzeczywiście oskarżonych bardzo wiele osób. Teraz słyszeliśmy właśnie w tym kontekście o historii posła Koalicji Obywatelskiej, do niedawna wiceministra rolnictwa, który, Michała Kołodziejczaka, który także tłumaczy się, że nie, że to wszystkie te podejrzenia, że on tam chciał też coś z tego Collegium Humanum dostać, to nieprawda. Zobaczymy, jeżeli będzie coś na rzeczy, to zapewne pojawi się wniosek o uchylenie immunitetu. Była taka rozmowa Justyny Dobrosz-Oracz w T V P Info, gdzie rzeczywiście Justyna tegoż ustępującego wiceministra mocno przycisnęła i pokazała, jak tam mu się troszeczkę wersja zmieniała w sprawie tego Collegium Humanum. Więc myślę, że akt oskarżenia niedługo się pojawi. No i zobaczymy, czy Adrian Klarenbach rzeczywiście wziął ten dyplom. Jeżeli bym miała snuć jakieś hipotezy, ale zaznaczam, że to tylko hipoteza, to Adrian Klarenbach zawsze lubił tak lądować na cztery łapy i sądzę, że tego typu kwity brało się po prostu po to, żeby w razie czego móc sobie gdzieś dorabiać na boku, bo właśnie ten papier pozwalał na wejście do Rady Nadzorczej.
jakiejś spółki. I myślę, że Adrian Klarenbach po prostu zabezpieczał się, jeżeli te zarzuty się potwierdzą oczywiście przed sądem, przed sytuacją, że straci pracę w T V P, w T V P Info i wtedy zawsze można gdzieś kole-, tam kolegów poprosić, żeby go gdzieś do jakiejś spółki wcisnęli. Tak zakładam, bo właśnie temu służył ten papier. Ale skoro jesteśmy przy zarzutach wobec Adriana Klarenbacha, to może warto poświęcić dwa zdania tejże gwieździe Republiki. To Adrian Klarenbach naprawdę dużo czasu spędził w T V P Jacka Kurskiego, potem Mateusza Matyszkowicza. Jest takim propagandzistą PiSu, oczywiście wpisuje się bardzo dobrze w tę opowieść Prawa i Sprawiedliwości, ale pracował w T V P Info także zanim nastąpił PiS i Jacek Kurski. I wtedy właśnie pisaliśmy o, ten, o tym tekst, że zdarzyła się bardzo ciekawa sprawa. Pozwolicie, że opiszę precyzyjnie, co się wydarzyło. Otóż chodzi o to, że został odsunięty od prowadzenia serwisów Adrian Klarenbach, ponieważ stał się bohaterem, bohaterem tak zwanej afery chorobowej. Po prostu od kwietnia dwa tysiące dziesiątego do lutego dwa tysiące jedenastego Adrian Klarenbach pracował na zwolnieniu lekarskim. O co chodzi? Sprawa wyszła na jaw, ponieważ jedna z pracownic działu kadr T V P siedzi sobie w pokoiku, ma przed sobą papiery i widzi zwolnienie lekarskie Adriana Klarenbacha i tak bezwiednie podnosi głowę, patrzy, a Klarenbach prowadzi program. Jak to jest możliwe? Przecież wszyscy chyba wiedzą, że albo się jest na zwolnieniu lekarskim, albo się pracuje, albo się dostaje pensję, albo się dostaje zasiłek chorobowy. Praca na zwolnieniu lekarskim jest złamaniem przepisów. No i za-, zaczęła się kontrola szczegółowa, no i okazało się, że w T V P działał taki system. Dziennikarz brał przez pierwsze pół miesiąca maksymalnie dużo dyżurów, a w drugiej połowie szedł na zwolnienie lekarskie i brał zasiłek napompowany w tej pierwszej połowie miesiąca. Niektórzy zresztą brali i zasiłek, i dyżury wtedy, kiedy byli na zwolnieniu. Oczywiście to wszystko było wypłacane z kasy T V P państwowej, czyli z majątku niejako nas wszystkich podatników. No i w dwa tysiące trzynastym roku taki raport pokontrolny pojawił się na biurku ówczesnego szefa T V P Info, Tomasza Syguta i szefa Telewizyjnej Agencji Informacyjnej Tomasza Sandaka. W gruncie rzeczy doszło po prostu do zwolnień. Klarenbach stracił pracę i został zobowiązany do zwrócenia całej sumy. Klarenbach miał w ten sposób załatwić sobie osiemdziesiąt siedem tysięcy złotych. Ja zwracam Wam uwagę, że w dwa tysiące dziesiątym roku suma osiemdziesięciu siedmiu tysięcy złotych to w oczywisty sposób naprawdę by, były pieniądze potężne w porównaniu z dniem dzisiejszym. Warto brać na to poprawkę. A drugą w kolejce, która y, też zainkasowała spore pieniądze z tego tytułu w aferze chorobowej, <laughs> była Edyta Lewandowska. No, nie muszę Wam mówić, że tak, tutaj zostali wyrzuceni, ale jak tylko nastąp-, powrócił, znaczy nie powrócił, przyszedł Jacek Kurski do T V P, to natychmiast ich przywrócił, no bo wiadomo, jak się ma takie rzeczy na koncie, to jest się bardzo posłusznym, wykonuje się wszystkie polecenia. No i pani Edyta, która troszeczkę mniej, bo tak ponad trzydzieści tysięcy wyciągnęła, też się objawiła właśnie od razu w T V P Jacka Kurskiego. Zresztą oboje, i Klarenbach, i pani Edyta też brylują dzisiaj w telewizji Republika. I ym, oczywiście można uznać, że co tam, no wzięli pieniądze, teoretycznie telewizja twierdziła, że zwrócili. Ja mam co do tego pewne wątpliwości, bo nie jest jasne, ile zwrócili i czy zwrócili z odsetkami, bo przypomnę, że to była sytuacja z dwa tysiące dziesiątego roku. Te zasiłki chorobowe po prostu im się nie należały. A poza tym Klarenbach też zasłynął rozmaitymi innymi rzeczami, na przykład no, opowiadał jakieś okropne rzeczy po, po śmierci, po zamordowaniu prezydenta Gdańska Pawła Adamowicza. Może już spuśćmy zasłonę milczenia na to. On teoretycznie za to jakoś przepraszał, ale to były takie przeprosiny, nie przeprosiny. Natomiast muszę powiedzieć, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku Klarenbach naprawdę pobił wszelkie rekordy, bo zwrócił się do ówczesnego ministra spraw wewnętrznych Joachima Brudzińskiego, to jest takie hasło, jaki jestem odważny, w słowach odwal się pan. A o co poszło? Chodziło o to, że Brudziński, za co plus dla niego, krytykował e, m, taką inscenizację polegającą na tym, że m, uczestnicy demonstracji bili kijami i podpalili kukłę Judasza, która była stylizowana na kukłę Żyda, czyli nie był to Judasz, tylko po prostu to był ten Żyd, taki z wszystkich obrazek z wszystkich najgorszych antysemickich tak propagandowych pisemek.
No i bicie kukły w tym, że właśnie podczas tych wielkopiątkowych uroczystości w podkarpackim Pruchniku wywołało olbrzymie emocje i krytykę. Po prostu było oczywiste, zresztą także było opisane za granicą, było uważane za objaw antysemityzmu, bo w oczywisty sposób był, był to po prostu antysemityzm. Skrytykował to polski episkopat i skrytykował to Joachim Brudziński. No i właśnie Klarenbach postanowił zasłynąć tutaj i napisał tak: nie znam tradycji zachodniopomorskiej, ale panie Joachimie Brudziński, odwal się pan od podkarpackiej. Judasz był Żydem, chyba że chcesz pan zmieniać historię. Strażacy nie mają wątpliwości. A u pana takowe skąd? Napisał na Twitterze. No, szczerze mówiąc, ten wpis świadczy o tym, że, no, świadczy przede wszystkim o nie tylko kwalifikacjach moralnych, ale intelektualnych Adriana Klarenbacha. Określę to bardzo delikatnie i pokazuje poziom, styl, zasób wiedzy tego człowieka na temat rozmaitych zjawisk w Polsce i na świecie. I właściwie nie wymaga komentarza, bo to jakby pokazuje, kim jest ten człowiek. I zawsze, zawsze mnie cieszy, jak możemy tak opisać szczegółowo Państwu, kto pracuje w telewizji Republika, jakimi, że tak powiem, moralnymi kwalifikacjami się może pochwalić, jak bogaty ma życiorys. No i w związku z tym, w tym kontekście Adrian Klarenbach jest postacią niezwykle wdzięczną, jeśli chodzi o tego typu opis. Zobaczymy, może nam się zdarzy zająć innymi bohaterami, czy też gwiazdami Republiki. Będzie to na pewno również bardzo ciekawe, a tymczasem czekamy na akt oskarżenia w Collegium Humanum. Bardzo Wam dziękuję. Oczywiście zachęcam do odsłuchania poprzednich odcinków i do śledzenia następnych. Do usłyszenia i do zobaczenia.